Tak, to znowu ja. Tu odkryłem coś jeszcze ciekawego, że tędy, jak się dochodzi do tej komory na końcu, a tędy kiedyś prowadził szlak. Tak, to brzmi dość dziwnie, ale rzeczywiście on tędy prowadził i są po nim ślady. To jest, zobaczcie sobie, otwory takie, żeby sobie, nie wiem, czy to widać, tak, żeby tutaj się złapać ręką. Jeden ewidentnie zrobiony, a tu jest drugi. Jest trochę może słabszy, ale to jakby nie było naturalne. A tu są kolejne. Jeden i ten jest drugi. Świetny chwyt, żeby wyjść do góry. Ja będę miał trochę problem, żeby to nagrać i wyjść do góry. Może nawet nie będę próbował, ale wam pokażę na zdjęciach, że tam jeszcze są, o, tu nawet widać, stary zielony szlak jakiś taki po niebieski. I tam jeszcze jest taka jedna metalowa sprzączka. Coś metalowego zaczepione na ścianie. Widać, że tam jakaś była konstrukcja, która pozwalała się stamtąd jeszcze wydostać. Więc tu musiały się dziać w przyszłości bardzo ciekawe rzeczy.